Witajcie kochani, ciągle jesteśmy w temacie zbawienia. Nie śpieszymy się, ponieważ oczywiście jest to najważniejsza sprawa dla człowieka. Zastanowić się, co będzie w wieczności z jego duszą. I teraz protestanci mówią, że jesteśmy zbawieni sola fide, z samej wiary i sola gratia, z samej tylko łaski. Katolicy mają trochę inne podejście i wielu protestantów myśli, że w związku z tym no my nie jesteśmy prawdziwymi chrześcijanami. Tak też myślał David Berkot, gdy był jeszcze anglikańskim księdzem, bo na takiego został wyświęcony. Natomiast potem zaczął czytać ojców Kościoła i okazało się, że wiele z tych rzeczy, w które on wierzy, które uważa za fundamentalne, to pierwsi chrześcijanie nie wierzyli w te rzeczy. I to jest niesamowite. Ostatnio tak podsumowuję tę sytuację, że katolicy czasem zaczynają czytać Biblię i z tego powodu wychodzą z Kościoła, a protestanci zaczynają czytać ojców Kościoła i z tego powodu albo wracają do Kościoła katolickiego, albo się do niego bardziej zbliżają, ponieważ David Berkot nie wrócił do Kościoła katolickiego. Z jego takiego szerokiego researchu, bo aż napisał jakiś tam słownik tych wierzeń pierwszych chrześcijan, z tego jego researchu wniosek jest taki, on do takiego doszedł, że najbliżsi tym wczesnym chrześcijanom są dzisiaj tacy konserwatywni anabaptyści. Anabaptyści pojawili się zasadniczo przy samej reformacji, dopiero potem byli baptyści, którzy jakoś się od nich wywodzą. Dzisiaj też Amisze są z nimi mocno spokrewnieni, ale to tak tylko mówię, żeby zarysować trochę tę postać Davida Berkota. Kiedyś anglikański ksiądz, teraz anabaptysta. I jeszcze tylko tytułem wstępu, jeśli ktoś nie rozumie, dlaczego ja taką wagę przywiązuję do ojców Kościoła, to byli pierwsi chrześcijanie, więc oni naukę przejęli od uczniów Jezusa. No jest to bardzo istotne, co oni twierdzili, w co wierzyli, bo my jesteśmy dwa tysiące lat po Chrystusie. Już naprawdę wiele wieków minęło, bardzo się zmieniła kultura, język, wszystko. No dobrze, powie ktoś bardziej oczytany, ale przecież z ojcami Kościoła było tak, że oni się nie zgadzali ze sobą. I owszem, były takie kwestie, nawet było ich sporo. Co więcej, nawet bywało tak, że obie strony jakiegoś sporu twierdziły, że swoje poglądy czy praktyki przejęły od apostołów. <laughs> Więc to naprawdę jest trudne dociec, kto miał rację. Nie da się po prostu w wielu sprawach, nie? Bo nie mamy tylu źródeł. Natomiast, kochani, to jest najważniejsze i będę to powtarzał do śmierci, bo widzę, że Powtarzam to naprawdę często, a i tak do niektórych nie dociera. Ale kocham was. Powtórzę jeszcze raz, słuchajcie, były takie kwestie, co do których ojcowie Kościoła, wszyscy chrześcijanie zgadzali się przez pierwsze tysiąc lat albo i dłużej. Naprawdę były takie kwestie i trochę też tak jest właśnie z tą doktryną sola fide, czyli zbawienie z samej tylko wiary, że uczynki nie mają żadnego znaczenia. Dzisiaj mam dla was dziesięć przeciekawych cytatów z ojców Kościoła i to takich wczesnych, nie tam jakiś Augustyn czy jeszcze później, tylko naprawdę z, z pierwszych zupełnie wieków Kościoła i je zgromadził właśnie David Bercot w tej książce Will the Real Heretics Please Stand Up, czyli czy proszę mogą wstać prawdziwi heretycy i się ujawnić, bo nie mogą być nimi ludzie, którzy wierzą, że uczynki mają znaczenie dla naszego zbawienia, skoro tak wierzyli pierwsi chrześcijanie, no to my musielibyśmy ich wykląć, ludzi, którzy przejęli swoją wiarę od apostołów i w tej jednej sprawie wszyscy byli zgodni. I znowu, jeśli ja się tutaj mylę, jeśli przeoczyliśmy my wszyscy jakieś cytaty z ojców Kościoła, które temu przeczą, rozmawiajmy. To by było super. Niektórzy doszukują się jakichś tam szczątków sola fide w różnych ojcach Kościoła, no ale nie widziałem nic przekonującego. Przynajmniej jeszcze. Zaczynamy od Polikarpa, który zmarł w sto pięćdziesiątym piątym roku i on powiedział: ten, który go wskrzesił z martwych, wskrzesi i nas, jeśli będziemy spełniać Jego wolę, chodzić w Jego przykazaniach i miłować to, co On miłował, strzegąc się wszelkiej nieprawości. Zobaczcie, wskrzesi i nas, a więc jest mowa o zmartwychwstaniu. Celowo pomijam parę cytatów, które podał David Bercot, ale które mogą się odnosić do nagrody, którą niektórzy protestanci uważają za zupełnie osobny temat, że nagroda to, to nie jest to samo, co usprawiedliwienie i, i, i zbawienie. A zobaczymy za chwilę, co twierdzili ojcowie Kościoła, że widzieli to trochę inaczej. Ale właśnie, ten, który wskrzesił Jezusa, wskrzesi i nas. Uwaga, jeśli co? Jeśli tylko uwierzymy, sama wiara i wyznamy Jezusa Panem? Nie. Jeśli będziemy spełniać Jego wolę, chodzić w Jego przykazaniach. Więc czy Polikarp wierzył w doktrynę sola fide? No raczej nie. Chyba nie tak rozumieli te wersety, które wszyscy protestanci dzisiaj podają, Efezjan dwa, osiem i dziewięć, że nie jesteśmy zbawieni z uczynków, żeby się nikt nie przechwalał. Nie o to chodziło Pawłowi, że nie musimy spełniać żadnych uczynków, bo Polikarp wyraziłby się inaczej, gdyby protestanci tutaj mieli rację.
Następny cytat z Barnaby, a raczej pseudo-Barnaby, bo chodzi o list Barnaby, który był Barnabie przypisywany, ale raczej go nie napisał. W tym liście jest napisane: ten, kto przestrzega tych przykazań, zostanie uwielbiony w Królestwie Bożym, ale ten, kto wybiera inne rzeczy, zginie razem ze swoimi uczynkami. Znowu nie ma tutaj mowy o utracie nagrody, tylko o zginięciu, o utracie życia duchowego. A ten, kto przestrzega przykazań, ten zostanie uwielbiony, będzie przebóstwiony, wejdzie do Królestwa Bożego w tym uwielbionym ciele. Więc takie zdanie miał autor listu Barnaby. A co powiedział Hermas, który zmarł w sto pięćdziesiątym piątym roku i napisał takie dzieło Pasterz. Pasterz Hermasa to jest w ogóle ostatnie dzieło ojców apostolskich, tak? Czyli z zupełnie pierwszych wieków. Tylko ci, którzy boją się Pana i przestrzegają Jego przykazań, mają życie z Bogiem. Znowu nie ma mowy o jakiejś nagrodzie, o y, tysiącletnim królestwie, że tylko to jest w nagrodę za przestrzeganie przykazań. Nie, nie, nie. Tylko ci mają życie z Bogiem. Więc nie sama wiara, nie sama łaska, ale współpraca z tą łaską, zaparcie się siebie, ukrzyżowanie swojego ciała razem z jego namiętnościami i pożądaniami, Galatów pięć dwadzieścia cztery. To wszystko my mamy robić, od nas dużo zależy. Dalej pisze Hermas, ale ci, którzy nie przestrzegają jego przykazań, nie mają w sobie życia. Wszyscy zatem, którzy gardzą nim i nie przestrzegają jego nakazów, oddają siebie na śmierć i każdy będzie winien swojej własnej krwi, lecz błagam was, przestrzegajcie jego przykazań, a znajdziecie lekarstwo na wasze wcześniejsze grzechy. Piękne, niesamowite, jak bardzo Hermas podkreśla ważność uczynków w naszym zbawieniu, tak? Jeśli przestrzegasz przykazań Bożych, masz życie z Bogiem, ale jeśli nie przestrzegasz przykazań, nie masz w sobie życia. To, czy masz w sobie życie, zależy od tego, czy przestrzegasz przykazania. Proste. Idziemy dalej. Justyn, który zmarł w sto sześćdziesiątym piątym, napisał tak. Zostaliśmy nauczeni, czyli przejęliśmy taką naukę od apostołów, od uczniów Jezusa, że On przyjmuje tylko tych, którzy naśladują cnoty, jakie w nim istnieją.
Powściągliwość, sprawiedliwość i miłość do ludzkości. I tak przyjęliśmy tę naukę, że jeśli ludzie poprzez swoje uczynki pokażą się godnymi Jego planu, będą uznani za godnych panowania wraz z Nim, uwolnieni od zniszczenia i cierpienia. Tutaj może niektórzy będą to próbowali tak interpretować, że no tak, panowanie razem z Nim, czyli królestwo <laughs> jeszcze tu na ziemi, ale Justyn tutaj wyraźnie mówi szerzej, że Bóg przyjmuje tylko tych, którzy naśladują cnoty, jakie w nim istnieją, więc przyjmuje nie tylko do królestwa, ale i do życia wiecznego. Tylko tych, którzy naśladują te jego cnoty. I uwaga, przez swoje dobre uczynki pokazujemy, że jesteśmy godnymi jego planu. Więc ci, którzy nie mają dobrych uczynków, którzy łamią przykazania i tylko wierzą w Jezusa, wyznają wiarę, ale to się nie przekłada na ich życie codzienne, no to oni nie są godnymi jego planu. I teraz już nieważne, co nazywasz tym planem, czy królestwo, czy właśnie plan zbawienia, po prostu on cię, Bóg cię takim nie przyjmuje, jeśli nie starasz się naśladować tych cnót, jakie w nim istnieją. Słuchajcie, jeśli zrzucimy takie okulary, które nam nałożyli apologeci protestanccy, przekonując nas do jakiegoś sola fide, i wiecie, że ja kocham protestantów wszystkich, bardzo dużo zyskałem przez lekturę ich książek, natomiast tutaj po prostu się mylą. To nie jest tak, że nasze uczynki nie mają znaczenia w naszym zbawieniu, mają ogromne znaczenie, tak? Trzeba naśladować cnoty naszego Boga. Tę miłość, którą nam okazał, trzeba odwzajemniać. Z tą łaską, którą On nam daje, trzeba współpracować. Jeśli to odrzucimy, to odrzucimy też życie, które jest w Bogu i po prostu pójdziemy tą szeroką drogą, która prowadzi do zatracenia. Jezus powiedział, że wąska droga prowadzi do zbawienia. I na marginesie właśnie, gdyby było tak, że wiara w Jezusa zbawia, tylko sama wiara, bez uczynków, no to to jest dosyć szeroka droga, jak dla mnie. Czyż nie? Czy nie jest to łatwe się naprawdę nawrócić, uwierzyć, a potem sobie odpaść, ale z taką pewnością, że i tak jestem nowym stworzeniem, a jego się nie da już zniszczyć. Tego nie ma w ogóle w Nowym Testamencie, ani jak widzimy wśród pierwszych ojców Kościoła. Idziemy dalej. Klemens Aleksandryjski w Zachęcie do pogan napisał tak. Słowo, odsłaniając prawdę, ukazało ludziom szczyt zbawienia, aby mogli się nawrócić i zostać zbawieni lub odrzucić posłuszeństwo i zostać potępieni. Oto głoszenie sprawiedliwości. Dla tych, którzy są posłuszni, radość. Dla tych, którzy nie są posłuszni, Potępienie. Więc widzimy, jaki mocny akcent położony jest na posłuszeństwie, a nie tylko na wzywaniu imienia Jezusa czy na wierze w Niego. Kolejny cytat z Klemensa. Każdy, kto zdobywa prawdę i wyróżnia się dobrymi uczynkami, zdobędzie nagrodę życia wiecznego. Teraz się pewnie zagotowało wielu protestantów. Nagrodę życia wiecznego? Życie wieczne nie jest nagrodą, tylko jest za darmo, z łaski, nie z uczynków, aby się nikt nie przechwalał. No widzicie, skąd ten Klemens to wziął? Klemensie drogi, skąd ty to wziąłeś? W, na początku trzeciego wieku. Nagroda życia wiecznego. A jednak skądś to wziął, po prostu chrześcijanie w to wierzyli na samym początku, że życie wieczne jest nagrodą. Nie tylko jakieś powodzenie teraz w tym życiu, nie tylko jakieś panowanie z Jezusem tutaj jeszcze na ziemi, w tym tysiącletnim królestwie czy coś. Nie, życie wieczne też jest nagrodą. I jest to oczywiste, jeśli właśnie zdejmiesz te okulary, które nam nałożyli czasem, co niektórym, protestanccy apologeci. I zobaczysz, że kiedy przychodzi młodzieniec do Jezusa i pyta, co mam zrobić, aby zdobyć życie wieczne, no to Jezus mu mówi, no a jak jest w prawie, jak czytasz? No nie zabijaj, nie cudzołóż, no i pięknie i to wszystko czyń, a będziesz zbawiony. I teraz gimnastyka protestancka, nie, nie, to Jezus mu to mówi tak z, z przekąsem, żeby mu pokazać, że człowiek tak naprawdę nie jest w stanie doskonale przestrzegać prawa. Słuchajcie, odetchnijmy, uwolnijmy się od tych wszystkich nauk, które nam ktoś nawkładał, od tych ludzkich tradycji i zobaczmy, co tam naprawdę Jezus mówi. To czyń, a będziesz zbawiony. Mówi, jeśli ktoś nie przynosi owocu, to będzie odcięty i wrzucony w ogień. Albo mówi, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie przewyższała sprawiedliwości nauczycieli pisma i faryzeuszów, na pewno nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. I uwaga, może nie ma na myśli wcale Królestwa Niebieskiego tysiącletniego jeszcze tutaj na ziemi, tylko po prostu ma na myśli życie wieczne. Na to by wyglądało. Bo właśnie o tym mówi Klemens Aleksandryjski. Każdy, kto zdobywa prawdę i wyróżnia się dobrymi uczynkami, zdobędzie nagrodę życia wiecznego. Niektórzy ludzie poprawnie i wystarczająco rozumieją, jak Bóg zapewnia niezbędną moc, ale przywiązując małą wagę do uczynków prowadzących do zbawienia... Nie! Wszyscy protestanci krzyczą nie! Nie czynią koniecznych przygotowań, aby osiągnąć to, czego się spodziewają. Uwaga! Są ludzie, którzy się spodziewają zbawienia, a go nie osiągną. I teraz możecie zrozumieć te wszystkie fragmenty, gdzie Jezus mówi, będzie masa ludzi na sądzie ostatecznym, którzy będą zdziwieni, że nie mogą wejść.
Dlaczego będą zdziwieni? Bo zostali nauczeni, rozumiecie, że wystarczy się pomodlić, wystarczy uwierzyć w Jezusa i już będziesz zbawiony. I będą mówili, no ale Panie Jezu, przecież my w Twoje imię robiliśmy to i tamto. Tak, ale nie przestrzegaliście przykazań. Nie znam was, zejdźcie mi z oczu, wy czyniący nieprawość. I znowu chodzi nie tylko o nagrodę jakiegoś królestwa, ale o nagrodę życia wiecznego. To jest Klemens Aleksandryjski dla państwa. A to jest Orygenes, zmarł w dwieście pięćdziesiątym czwartym i napisał tak. Dusza będzie wynagrodzona według tego, na co zasłużyła, przeznaczona albo do odziedziczenia życia wiecznego i błogosławieństwa, jeśli jej uczynki to dla niej zdobyły, albo do oddania na ogień wieczny i kary, jeśli wina jej przestępstw ją do tego doprowadziła. No więc, kochani, kto rozumie lepiej ten fragment z drugiego Koryntian pięć dziesięć? Czy katolicy, czy protestanci? Bo Paweł mówi tak, wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, by każdy otrzymał zapłatę, na jaką zasłużył za życia w ciele, dobrą lub złą. Protestanci tutaj co niektórzy wymyślają, że no tak, że to jest taka nagroda, która zupełnie jest odseparowana od życia wiecznego, które jest za darmo w łasce. To jest nagroda, to jest coś innego i na to możemy sobie zasłużyć właśnie za życia w ciele. Słuchajcie, no nie tak to widział Orygenes. Oczywiście on nie był świętym, bo miał swoje za uszami, ale on pokazuje razem ze wszystkimi innymi, w co wierzyli pierwsi chrześcijanie. Teraz wiecie, o co chodzi, na czym polega moc tego argumentu, że tak naprawdę nie ma cytatów przeciwnych. Nie znajdziecie kogoś, chyba że nie wiem, jakiś Jan Chryzostom albo jakiś późny Augustyn. Niektórzy tam protestanci próbują czegoś szukać, ale ogólnie rzecz biorąc nie ma cytatów przeciwnych. Wszyscy ojcowie Kościoła, jak jeden mąż, mówią, że uczynki mają ogromne znaczenie dla naszego zbawienia. Czy kiedy mówimy o zasługiwaniu sobie podczas życia w ciele, to czy mówimy o jakiejś nagrodzie odseparowanej od życia wiecznego? Nie. Mówimy o odziedziczeniu życia wiecznego albo o ogniu wiecznym. Proste. Także kochani, niech na nas padnie wszystkich bojaźń Boża i nie chodzi o to, żeby teraz robić dobre uczynki, przestrzegać przykazania ze strachu przed piekłem, tylko żebyśmy zrozumieli powagę sytuacji. To nie jest tak, że możesz uwierzyć w Jezusa i robić, co ci akurat pasuje. Nie, ty masz się Jezusowi oddać w całości i pytać się o Jego wolę. Jeśli jej nie będziesz przestrzegać, to jesteś zgubiony. To już jest po tobie. Jeśli odrzucasz przykazania Boże, to odrzucasz też życie Ducha Bożego. Nie będziesz żył wiecznie, bo jak spotkasz Jezusa twarzą w twarz, to ci powie, że cię nie zna.
Że cię nie zna i że masz zejść mu z oczu, bo jesteś czyniącym nieprawość. Straszne? My jesteśmy straszni tak naprawdę i dostaniemy to, na co sobie zasługujemy w tej chwili. Słuchajcie, tak będzie. Hipolit, który zmarł w dwieście trzydziestym piątym. Poganie przez wiarę w Chrystusa przygotowują dla siebie życie wieczne poprzez dobre uczynki. Którego słowa nie rozumiesz? <laughs> Więc Hipolit też twierdził to samo. Drugi cytat z niego. Jezus, sprawując sprawiedliwy sąd Ojca wobec wszystkich, każdemu przydziela to, co słuszne według jego uczynków. Usprawiedliwienie, to jest takie trochę dziwne zdanie, ale tu jest słowo klucz, usprawiedliwienie dla protestantów. Usprawiedliwienie będzie widoczne w przyznaniu każdemu tego, co sprawiedliwe. Tym, którzy dobrze postępowali, sprawiedliwie zostanie przyznane wieczne szczęście. Miłośnikom nieprawości przypadnie wieczna kara. Ale sprawiedliwi będą pamiętać tylko sprawiedliwe uczynki, dzięki którym osiągnęli Królestwo Niebieskie. Słuchajcie, no już któryś ojciec Kościoła czy pisarz wczesnochrześcijański i wszyscy mówią to samo, że można Królestwo Niebieskie osiągnąć przez sprawiedliwe uczynki. Że jeśli ktoś jest miłośnikiem nieprawości, no to wieczna kara, nie tylko odrzucenie w tym życiu albo w tysiącletnim królestwie, nie, wieczna kara. Tym, którzy dobrze postępowali, sprawiedliwie zostanie przyznane wieczne szczęście. Więc tak, ty swoimi uczynkami w pewnym sensie zasługujesz, chociaż cała zasługa jest Jezusa Chrystusa na krzyżu, ale w tym sensie zasługujesz, że po prostu gdybyś zrobił inaczej, gdybyś łamał przykazania świadomie, to byś podeptał Syna Bożego. Już nie ma dla ciebie ofiary za grzechy, właśnie Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia sześć, tylko jakieś przerażające oczekiwanie sądu i żar ognia, który ma pożreć przeciwników. Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia siedem, czyli następny werset. Więc tak to wygląda, kochani. Żadnego sola fide nie było u pierwszych chrześcijan. I następny jest Laktancjusz, który zmarł w trzysta dwudziestym, więc to już jest początek czwartego wieku. Dlaczego więc uczynił człowieka kruchym i śmiertelnym? Aby postawił przed człowiekiem cnotę, czyli wytrwałość w trudnościach i trudach, przepraszam, tłumaczyłem to z angielskiego, dzięki której mógłby zdobyć nagrodę nieśmiertelności. Znowu, nagroda, ale nieśmiertelności, a nie czegoś Nie? Czegoś tymczasowego. Człowiek składa się z dwóch części, ciała i duszy, z których jedno jest ziemskie, a drugie niebiańskie. Dlatego przydzielono mu dwa życia. Pierwsze, przeznaczone dla ciała, jest przemijające. Drugie, należące do duszy, jest wieczne. Pierwsze otrzymaliśmy przy urodzeniu, tak? Czyli życie przeznaczone dla ciała. Natomiast drugie, czyli wieczne życie duszy, zdobywamy przez starania, aby nieśmiertelność nie była dostępna człowiekowi bez żadnych trudności. Więc wszystko jest znowu jasne. Cnota, czyli wytrwałość w trudnościach, to dzięki niej możemy zdobyć nagrodę nieśmiertelności i życie wieczne zdobywamy przez starania nasze. To nie koniec, będziemy jeszcze więcej o tym mówić, natomiast jeśli chcecie obejrzeć więcej na ten temat, to jest film o Ireneuszu z Lyonu, jakie on miał poglądy na temat zbawienia z uczynków i przez wiarę. Dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają to dzieło. Jeśli ktoś chce się dołożyć, szczegóły w opisie. Z Bogiem, shalom. Zapraszam.